No i bym zapomniał nagrać. Jesteśmy na tej samej robocie cały czas. Dzisiaj robię tutaj bramkę. Kurwa, ten słupek jest krzywy. Bramka będzie też krzywa. Dobra, zobaczymy. Muszę zrobić jedną bramkę nową. Jedną bramkę ee, coś tam zrobić, żeby nie było od sąsiadów widać, żeby było ładnie. I teraz tak. Tu jest wąska dosyć po jednej stronie, bo muszą sąsiedzi przechodzić przez twój ogródek. E, jest dosyć wąska. Normalnie bramka do przerobienia kosztuje sto dwadzieścia cztery funty. Plus robocizna oczywiście. Tamta bramka tak samo. Materiał, no, by było cheaper, better. A by było, by było taniej. No ale trzeba też kupić. A kupiłem deski e, w sumie za stówę. Będzie i na jedną, i na drugą bramkę. Już pokazuję co. Właśnie tutaj. To już słupeczek przykręciłem do słupka, żeby było co do czego zrobić. To jeszcze będziemy mierzyć, zobaczymy, jak to wygląda. W sumie już bramkę zrobiłem prawie, no taką prostą, zwykłą, normalną brameczkę. Druga ma wyglądać, tamten plastik trzeba odjebać i trzeba zrobić ładnie drewienko, żeby nie było widać albo z tej strony, albo z tamtej. Tylko że tutaj są zawiasy blisko, więc będzie problem z tą bramką, żeby, żeby było ładnie. No. Zobaczymy, zobaczymy, jak to się da zrobić. Tu trochę jest problem, bo to musi być, zostać do otwierania, taki jak jest. No nic, zobaczymy później. Bramka prawie gotowa. Zaraz mierzę, robię zawiasy, wiercę na klamkę. Jest taka fajna klameczka, okrągła. Cz, cz, cz. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Kurwa, jest brameczka. Jest. Trochę problemów, bo płot idzie w tą stronę. Pion jest tak jak słupek. Nie mogę inaczej zrobić, bo słupka już nie wyprostuję. Za duży budżet by był na to. Tutaj też jest krzywo. Musiałem trochę powycinać. Jeszcze stoper zamontuję. Będzie wcinkę. I klameczkę. Cacy. Ach, dobra. Brameczka z tej strony skończona. Nie jest brzydka. Nie jest to jest nie wiadomo jaka. Ten ładnie się otwiera. Ślicznie się zamyka. Jest cudowna. Dobra, robimy teraz tamtą bramkę.